Jest 19 kwietnia, wtorek w oktawie Wielkanocy. Na początku modlitwy spróbuj sobie wyobrazić osobę, która bardzo głośno płacze, wręcz zawodzi. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Maria Magdalena stała przed grobem płacząc. A kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa. Jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario.
A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy mój nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: Widziałam Pana i co jej powiedział.
Dzisiaj spotykamy Jezusa i zapłakaną Marię Magdalenę. Kobieta płacze, bo umarł Jezus. Ona to widziała. Stała pod krzyżem. Teraz widzi, że nie ma ciała Jezusa. Jedynie pusty grób i pustka w jej sercu. Jej ból nie pozwala dostrzec czegoś więcej. Jej oczy i serce są na uwięzi. Maria Magdalena przechodzi kryzys związany z odejściem ukochanej osoby. Jeszcze nie wie, że ta sytuacja to dar i łaska. Czy zgadzasz się i akceptujesz ból i smutek, jakie mogą zrodzić się w twoim sercu? Dzisiejsze słowo pokazuje nam, że przyjaciele Jezusa również doświadczają strapień. Mogą przecież stracić pracę, mieć problemy rodzinne, popaść w nałogi. Mogą z trudnością wiązać koniec z końcem. Czy przyjmujesz to, że będąc tak blisko Jezusa, możesz cierpieć i doświadczać kryzysów?
Doświadczeniem przełamującym kryzys w życiu Marii jest spotkanie ze zmartwychwstałym. Maria słyszy swoje imię i wie, że spotkała kogoś, kto zna ją do głębi, dlatego, że był zawsze obecny w jej życiu. W jaki sposób ty potrafisz odnaleźć obecność Jezusa w swoim życiu? I czy ta obecność przełamuje twoje kryzysy?
Maria Magdalena stała przed grobem płacząc. A kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa. Jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli Ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy mój nauczycielu.
Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: Widziałam Pana i co jej powiedział.
Jeśli jesteś na to gotowy, poproś Jezusa, by pomagał ci dostrzegać swoją dyskretną obecność.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.